Ruszamy. Dzisiaj nietypowo, bo w piątek. No właśnie, ale staramy się być wierne. <laughs> Witają Was Gosia oraz Edytka i niezmiernie się w ogóle cieszymy, że możemy tu być, że Pan dał nam tą łaskę właśnie bycia dzisiaj tutaj z Wami i służenia Wam, bo no właśnie służba przede wszystkim jest też dla nas, abyśmy zostały ociosane z naszego egoizmu, z naszych, jakby to nazwać, <laughs> z tego, co my byśmy chciały i w takim posłuszeństwie po prostu stajemy i miałyśmy dzisiaj obie takie stwierdzenie, że to nie jest nasz dzień. <laughs> Natomiast no właśnie, nie za bardzo się przejęłyśmy. Stanęłyśmy w takim miejscu, gdzie wierzymy, że to Bóg będzie działał przez nas, bo wierzymy też, że nas właśnie powołał do tej służby i idziemy do przodu. Bo ciągle mi przychodzą te słowa z psalmu: choćbym chodził ciemną doliną, zła się nie przelęknę, bo Ty jesteś ze mną. <laughs> I mam czasami takie wrażenie właśnie, że idę tak na oślep, ale idę ku światłości, ku Panu i to jest właśnie takim dla mnie motorem i dla Edytki chyba też.
O tak, bo dzisiaj naprawdę przychodzimy w takiej słabości i niemocy, ale to nie chodzi o nas, tylko o Pana Boga, żeby to On był wywyższony i wiemy, że to Duch będzie w nas działał i że to Jego mocą będzie się wszystko działo. Dlatego tutaj przychodzimy pokornie, naprawdę. Chcemy przychodzić i dziękujemy Panu Bogu za ten cenny czas, że też przełamuje nasze jakieś schematy myślenia, to, że to dzięki nam, a nie Jego mocą i po prostu cały czas tutaj walczymy ze sobą, ale z miłości tutaj, tak, z miłości do Boga, bo wiemy, że On chce, żebyśmy tu były, żebyśmy się dzieliły Jego słowem, tym doświadczeniem Boga w naszym życiu, co On robi, żeby ktoś inny mógł z tego czerpać, więc niech Bóg będzie tutaj uwielbiony i niech Duch Święty po prostu działa.
Amen. Właśnie, bo wierzymy, że Duch Święty z nami jest i dziękujemy Ci, Duchu Święty, że mamy takie przyzwolenie do Ciebie, do tego, że Ty się poruszasz w nas, przez nas i we wszystkich tych osobach, które z nami tu są, które będą kiedykolwiek. Dziękuję Ci za tą wielką łaskę Że Ty, Duchu, który byłeś przy stworzeniu świata, jesteś też przy nas i dziękujemy Ci za tą łaskę, za wszystkie te przemiany, wszystkie uzdrowienia, wszystkie mury, które runą. Dziękuję Ci za to, że Ty jesteś Duchu Święty, że poruszasz się w naszych kościach, że poruszasz się w nas i że właśnie ta dobra nowina może iść dalej, że Ty nas uzdalniasz do tego. Dzięki Ci, Duchu Święty. I tak, no właśnie, kiedy z Edytką zastanawiałyśmy się nad słowem, mi przyszedł fragment z listu do Hebrajczyków, a Edytka dzisiaj kontemplowała Psalm 130. I niesamowite jest to, jak w ogóle te słowa się połączyły jakoś tak w jedno. I chciałyśmy właśnie Wam przeczytać te fragmenty i pokazać, jak to jest niesamowite, jak Duch Święty działa w takiej jedności, kiedy stajemy. I co dzisiaj myślę, że chce też nam powiedzieć. Z drugiego rozdziału do Hebrajczyków od 16 do 18 wersetu. Bo oczywiście nie aniołom przychodzi z pomocą, lecz z pomocą przychodzi potomstwu Abrahama. Dlatego czuł się zobowiązany całkowicie upodobnić się do braci, aby stać się miłosiernym i wiernym arcykapłanem w rzeczach odnoszących się do Boga, tak by dokonywać przebłagania za grzechy ludu. Bo przez to, że sam cierpiał poddany próbie, może z pomocą przychodzić poddanym próbie. I Psalm 130. Już.
Ja mogę przeczytać, jak chcesz, Małgosiu.
To poproszę Cię, Edytko.
Z głębokości wołam do Ciebie, Panie. Panie, wysłuchaj głosu mego. Nakłoń swoich uszu na głos mojego błagania. Jeśli będziesz zważał na me winy, Panie, Panie, któż się ostoi? Ale Ty przebaczasz grzechy, aby Ci służono w bojaźni. Oczekuję Pana, czekam na Niego, pokładam nadzieję w Jego słowie. Wyczekuję Pana bardziej niż straże poranka, bardziej niż straże poranka niech Izrael oczekuje Pana. Bo u Pana jest łaska i obfite u Niego odkupienie. To On odkupił Izraela ze wszystkich jego przewinień.
Amen. <laughs> I właśnie tak jak w liście do Hebrajczyków jest napisane, bo przez to, że sam cierpiał, poddany próbie, może z pomocą przychodzić poddanym próbie. I to, że właśnie przez wierność, tak, upodobnił się w miłosierdziu. I w Psalmie 130 jest: u Pana bowiem znaleźć można miłosierdzie i pełne wykupienie. On wyzwolić może Izraela ze wszystkich jego nieprawości. I to jest właśnie to, co Jezus dokonał na krzyżu. To, że właśnie odkupił nas swoją krwią. I nie ma znaczenia tak naprawdę, czy ty dzisiaj jakby przyjmujesz tą prawdę, że Bóg dał wszystko, co miał najcenniejsze. On nie dał drobnych, On nie dał jakichś takich rzeczy, które mu zbywały, tylko dał to, co miał najcenniejsze, czyli własnego syna. Pomyśl na przykład, czy jesteś mamą, czy jesteś tatą, albo jeszcze nie masz jakby swoich dzieci, to pomyśl sobie, czy ty dzisiaj byłabyś w stanie oddać swoje dziecko po to, żeby ktoś inny mógł żyć. Bo dla mnie ta perspektywa jest no, taka przerażająca, bo ja wiem, że nie jestem w stanie na dzień dzisiejszy tego zrobić. Łatwiej by mi było jakby oddać siebie niż swoje dziecko. I tak dzisiaj mnie to właśnie bardzo dotknęło, bo często jest tak, że łatwiej jest nam, zwłaszcza jak jesteśmy mamami, no to właśnie, to tak gdyby trzeba było, to przecież jesteśmy w stanie w naprawdę heroiczny sposób stanąć, tak i oddać życie swoje. Ale już dzieci, jeżeli chodzi o dzieci, to stajemy się takimi lwicami, które pilnują, tak, które nie pozwolą absolutnie zrobić choćby najmniejszej krzywdy. A tutaj Bóg oddał swojego syna. No nie ma nic większego. Po prostu nie ma, ale też to dopełniło miłosierdzia. I Jezus wstawia się za nami, bo On zna każde nasze cierpienie, każdą naszą chwilę słabości.
trudności, nawet to, że właśnie jesteśmy teraz w czasie Wielkiego Postu i te trudności w ogóle z zachowaniem jakichś takich postanowień, które gdzieś tam mamy. Przecież to jest absolutnie zadziwiające i zachwycające, jak Bóg no właśnie zesłał też Syna, aby nie było rzeczy, którą by On sam nie poznał.
Ja też chcę powiedzieć, bo mnie też bardzo dotknęło właśnie to z Hebrajczyków. Właśnie jak nawróciłam się, tak zastanawiałam się, że jak Bóg musi nas bardzo kochać, że wydał swojego Syna za nas na krzyżu. I pamiętam, jak właśnie w życiu codziennym, kiedy mnie spotykały trudności, czy jakieś kłótnie, czy ktoś mnie zranił, zastanawiałam się, jak mogę ja przebaczyć tym osobom, czy w ogóle potrafię przebaczyć. I wtedy właśnie przyszedł taki obraz, że skoro Bóg, Jezus umarł za mnie z miłości i On potrafił mi przebaczyć, to ja też potrafię przebaczyć. Jeżeli On oddał za mnie swoje życie, to czy ja się też potrafię uniżyć i wybaczyć komuś, ze względu na to, co zrobił Bóg dla mnie. I to mi dało taką właśnie spojrzenie na drugiego człowieka miłością Boga, że skoro ta osoba też, która mnie skrzywdziła, Bóg za nią umarł, to jak bardzo Bóg ją kochał. I to Bóg otworzył wtedy moje oczy i na te wszystkie właśnie trudności, te napotkane sytuacje patrzyłam właśnie obrazem tego, co Jezus zrobił dla mnie na drzewie krzyża, czyli tym miłosierdziem. Jeżeli Bóg ma tak wielkie miłosierdzie, a ja chcę iść za Bogiem, to ja też chcę mieć te serce pełne miłosierdzia Bożego i przebaczać ludziom jakieś te różne zranienia. No i też w tych wszystkich sytuacjach za te nasze grzechy Bóg, Jezus został poddany wszystkiemu, czyli to, co ja przeżyłam, przeżywał też Jezus. Czy odrzucenie, czy samotność, czy jakąś trudność, niezrozumienie. I to było piękne, że uświadomiłam sobie, że ja nie jestem sama w tym. Jezus jest ze mną, On mnie rozumie. I też właśnie ten Psalm 130, Jest piękny, bo w tym całym niezrozumieniu, tych trudnościach, różnych sytuacjach życia codziennego, czy ja wołam z głębokości swojego serca do Pana? Czy ja czekam właśnie, aż mi On odpowie, aż przyjdzie z łaską i mi pomoże przejść przez te trudności? Czy ja faktycznie oczekuję Pana, czy czekam na Niego? Czy może ja chcę działać sama, chcę oceniać, chcę osądzać, czy zatrzymam się i zawołam do Pana i z Nim przejdę ten proces właśnie, czy uzdrawiania, czy jakiegoś uwolniania od jakiejś niemocy. Więc to mnie też właśnie bardzo dotknęło, bo to jest napisane, bo u Pana jest łaska i obfite u Niego odkupienie. I tylko z Bogiem możemy właśnie patrzeć na to wszystko właśnie takim wielkim Jego miłosierdziem. Jeżeli nie zrozumiemy tego, co Jezus zrobił dla nas, z czego On zrezygnował, to nam będzie też trudno zrozumieć i z czegoś zrezygnować dla drugiego człowieka. I z tym chciałam właśnie się z wami podzielić. Żebyśmy zawsze zatrzymywali się i czekali na Pana, aż On przyjdzie z tą łaską, z tym zrozumieniem i może, żeby nam pokazał to wszystko, jak On na to patrzy i nas kierował w tym.
No właśnie, z pomocą przychodzi potomstwo Abrahama. Dlatego czuł się zobowiązany całkowicie upodobnić się do braci. Całkowicie. Jakby Jezus nie zostawił sobie niczego, w czym by się nie upodobnił do nas. No oprócz grzechu, to wiadomo, ale resztę trudności naprawdę On poznał i przychodzi z pomocą potomstwu Abrahama. Abraham przecież tak długo czekał w ogóle na potomstwo, ale czekał, wiedząc, że Bóg spełni te pragnienia i przecież mógłby się zniecierpliwić, mógłby mieć swój plan, mógłby realizować swój plan na swoje życie, ale Abraham był wierny Bogu. I to jest właśnie niesamowite, bo my często chcemy mieć swój plan i chcemy, żeby Bóg realizował nasz plan. Więc pytanie jest takie, po co nam Bóg? <laughs> I powiem Wam, że kiedyś się zastanawiałam, co by było, gdybym była Bogiem.
<laughs> To powiem wam, że Ziemia raczej niedługo by pożyła. <laughs> Gdyby coś by mi się nie spodobało, to chyba bym stworzyła na nowo dinozaury, które by pożerały <laughs> kolejne osoby. <laughs> Ale na całe szczęście nie jestem. Bóg jest naprawdę niesamowity, bo ma więcej w sobie miłości i miłosierdzia i to jest w ogóle jego pierwsze imię, miłość.
Tak.
No więc właśnie to jest cudowne, że Bóg przede wszystkim jest miłością i dzięki temu no właśnie jakby wszystko inne jest tworzone. Cała przyroda, nasi współbracia są tworzeni też z miłości. My jesteśmy stworzeni z miłości. I On naprawdę patrzy na nas z miłością. To jest dla mnie coś, co mnie zachwyca każdego dnia, bo nie można powiedzieć, że Bóg jest Bogiem przypadku, bo gdyby tak było, to wszystko byłoby przypadkiem. I skoro jesteśmy też częścią Boga, no to właśnie to też możemy powiedzieć, że my jesteśmy zrodzeni z miłości i my jesteśmy tą miłością. I chodzi o to, żeby wzrastać też w tej miłości.
Tak. W szczególności.
I żeby też wiedzieć w ogóle w drugim człowieku też to, że on też jest z miłości.
Tak. Dokładnie tak. To jest wyzwanie też właśnie zatrzymać się, zaprzeć się samego siebie tak naprawdę i popatrzeć na tą drugą osobę tak, jak Bóg na nią patrzy. Ja pamiętam, miałam taki okres, długo wołałam do Pana Boga, naucz mnie patrzeć na ludzi oczyma Twoimi miłości. Właśnie, żebym nie skupiała się na tych wadach tego człowieka, na tych niedoskonałościach, ale właśnie na to, jak Bóg na niego patrzy. Czyli z miłości. On jak na nas patrzy, to On widzi same dobre rzeczy. On <laughs> widzi tak wspaniałe rzeczy, na których może budować i jeszcze więcej wznosić. A my właśnie patrzymy tak na ludzi najpierw od tej drugiej, ciemnej strony. I tego mnie uczy Bóg każdego dnia, patrzeć miłością do drugiego człowieka. I czasem trzeba się zaprzeć, tak, ta osoba mnie zraniła, Panie Boże, ale Ty też ją kochasz, więc ja nie mogę jej oceniać.
Osąd zostawić Panu Bogu. Dlatego Pan Bóg mówi, nie osądzajcie, osąd zostawcie mi, bo też chce nam dać wolność w naszym sercu, żebyśmy tego nie trzymali, nie karmili się tą urazą, urazą właśnie do tego człowieka. I właśnie te miłosierdzie Pana jest wielkie, jest niesamowite. I czy my w ogóle w Hebrajczyków właśnie wcześniej, jak czytałam, jak Małgosia powiedziała, jaki chce poruszyć werset z Biblii, i tak zaczęłam wertować troszkę wcześniej. I tam jest niżej napisane, czy my, nie pamiętam już dokładnie słów, ale czy my zdajemy sobie sprawę z tego, co Pan Bóg zrobił dla nas i czy my szanujemy to, czy wiemy, co to za wartość, co się dokonało, czy my codziennie idąc za Panem Bogiem, przez to, co On uczynił dla nas, darzymy to szacunkiem, czyli dbamy też o to życie codzienne w tej łasce, w tej czystości i żeby właśnie w tej miłości iść za Panem Bogiem i nieść tą miłość do drugiego człowieka. I chyba na ten post bardzo bym chciała Was zaprosić, żebyście się zatrzymali i tą miłość, zapytali się Ducha Świętego, gdzie może zanieść tą miłość Boga, to miłosierdzie. Może to będzie jakaś osoba bliska Twojemu sercu, a może Duch Święty Ci pokaże kogoś z pracy albo sąsiadkę, gdzie możesz zanieść kawałek Jezusa drugiemu człowiekowi. Właśnie w tym Wielkim Poście. Skupmy się nie na grzechach, nie naszych słabościach, ale na Bogu i na Jego miłości, bo to ta miłość jest najważniejsza. A my tak wielbimy te ciężkie sytuacje, te trudności, skupiamy się właśnie na tych różnych sytuacjach, na tych czasem cierpieniach, a powinniśmy się skupiać na Bogu, który jest miłością i tą miłość nieść. Jak będziemy się właśnie skupiać na Nim, na dziękczynieniu, na wielbieniu, to całkowicie zobaczycie, jak się zmieni wasze życie. Zaczniecie dostrzegać Boga w życiu codziennym, w każdej jakiejś sytuacji. Będziecie widzieli Jego miłość. I ja was z tym zostawiam i przekazuję głos <laughs> Małgosi.
Ale właśnie to, co Edytka powiedziała, że oddzielamy grzech od człowieka.
I może właśnie ten czas Wielkiego Postu jest takim czasem, żeby poprosić Ducha Świętego o to, żeby przyszedł i żeby pomógł nam oddzielić grzech od danej osoby, z którą jest nam, no, nie po drodze, nazwijmy to, żeby ten czas Wielkiego Postu też przemieniał nasze serce, żebyśmy, tak jak Jezus stał się podobny do nas, tak żebyśmy my mogli się stać podobnymi do Niego. A tak naprawdę miłosierdzie to jest przybita do krzyża miłość. Tak siostra Gaudia z Kasy powiedziała i to jest niesamowite zdanie. Właśnie, żeby w nas były przybijane do krzyża wszystkie te rzeczy, które właśnie nie pozwalają nam z miłością przede wszystkim popatrzeć na drugiego człowieka. I niech to będzie czas naprawdę takiej przemiany, przemiany właśnie z tego serca zatwardziałego do serca podobnemu sercu Jezusa. I Panie Jezu, prosimy Cię, abyś przyszedł dzisiaj do nas właśnie z tą łaską przebaczenia, abyś dokonał w nas całkowitego uzdrowienia tych ran, które gdzieś w nas się toczą w dalszym ciągu. I proszę Cię, abyś też uzdrowił nasze wspomnienia, aby one nie były jak bumerang, które wtedy, kiedy jesteśmy słabi, jesteśmy w gorszej formie, wracają i walą nas w głowę. Przyjdź, Jezu, proszę, i ze swoją krwią, ze swoją wodą, która wypłynęła z Twojego serca i właśnie obmywaj nas. Obmywaj nasze serca, nasze myśli, nasze też oczy i języki. Oczy, aby patrzyły na wszystkich właśnie przez pryzmat Ciebie i tego, jaki Ty jesteś wielki i miłosierny, aby nasze języki oddawały Tobie chwałę, a nie złorzeczyły, aby nasze serca były sercami przepełnionymi Bożą miłością, a nie miłością egoistyczną, ani zranieniami, ani przeszłością. Proszę Cię, Jezu, abyś przyszedł i rozwalił wszystkie te mury, które są naokoło naszych serc, abyś pokazał nam drogę, drogę swojej miłości. I też proszę Cię o łaskę pokory na ten czas, abyśmy potrafili przyjąć to, co kierujesz do nas, co mówisz do nas przez innych ludzi, ale też w cichości naszego serca.
Amen. <clears throat> Ja też chcę Cię prosić, Panie, abyś na ten czas postu przyszedł do każdego z nas i pokazał, jak bardzo nas kochasz. Żebyś w te ciemności naszego serca puścił swoje światło, światło nadziei, miłości, żebyś otworzył nasze oczy, abyśmy od samego rana widzieli Twoją łaskę. Proszę Cię też, Panie, żebyś przyszedł do tych wszystkich, którzy są w jakiejś trudności, w jakichś zmaganiach, abyś przyszedł i ich pokrzepił, żebyś ich podniósł, żebyś przyniósł rozwiązanie na ich sytuację życiową. Niech Twoja łaska, Panie, pokój zagości w ich sercach. I Duchu Święty, proszę Cię, żebyś przyszedł do każdego, kto będzie słuchał tego nagrania i pokazał, jak bardzo ta osoba jest kochana przez Boga, jak bardzo jest ważna dla Boga i że On jest przy niej i się o nią zatroszczy. Amen.
Tak, amen. I właśnie proszę Cię, Jezu, też, abyś przychodził do tych osób, które są w takiej rozpaczy i w takiej totalnej niemocy, w stanach depresyjnych, abyś Ty przychodził tam ze swoim światłem, abyś odciągał w ogóle patrzenie właśnie na te sytuacje, które teraz wydają się bez wyjścia, na ten smutek ogarniający, na tą rozpacz, która jest jakby się rozlało po prostu smoła na całe ciało. I proszę Cię, Jezu, abyś wszedł tam z pełnym światłem, z pełnią siebie, aby żadna z tych osób nie kłaniała się właśnie temu smutkowi, tej rozpaczy, ale aby zobaczyła światło, światło, którym Ty jesteś, Jezu. Amen.
Amen.
I Ciebie, Maryjo, też prosimy o to, abyś przychodziła do nas ze swoją delikatnością i otaczała nas płaszczem swojej miłości, abyś była tą, która jest drogowskazem do swojego Syna Jezusa Chrystusa. Amen.
Amen. Amen. Tak. Ja jeszcze chcę poprosić Ciebie, Maryjo, abyś przyszła do tych wszystkich mam. <laughs> Tak jak przychodzisz do mnie i każdego dnia wskazujesz mi drogę, uczysz mnie, jak wychowywać moje dzieci, jak na nie patrzeć, jak się nimi opiekować, jak się o nie troszczyć. I proszę Cię, żeby właśnie przyszła do tych wszystkich mam, które dzisiaj nie mają siły, które właśnie walczą z przeziębieniem u dzieci, czy z jakimiś trudnościami, żebyś przyszła i je pokrzepiła, żebyś wlała w nie swoją miłość i żebyś pokazała im, jak bardzo są piękne i są dzielne i że są niesamowitymi mamami. Amen.
Amen. Tak. O wow, <laughs> aż się sama wzruszyłam. Dziękujemy Wam bardzo za ten czas, za to, że właśnie wspólnie możemy tutaj być, chłonąć z mądrości Boga, ale też wspólnie się pomodlić. Dziękuję za Ciebie, Edytko, właśnie za to, że możemy we dwie tutaj stanąć do tego czasu. I dziękuję Ci, Duchu Święty, że Ty prowadzisz ten czas i dziękuję Ci, Jezu, że Ty przychodzisz ze swoją czułością. I Ciebie, Boże, wychwalam za wszystko to, co już uczyniłeś, bo wierzę, że Ty czynisz wielkie rzeczy. Amen.
Amen. <laughs>
Jeszcze raz bardzo Wam dziękujemy za ten czas i mam nadzieję, że do zobaczenia do wtorku. Żegnamy się z Wami i Bożego dnia, Bożego tygodnia i świętujcie z Bogiem. Amen.
Do usłyszenia. Amen. <laughs>
Amen.